Ej, szczerze, to dobry jest ball planting w Akali strasznie, bo jak wbijasz się w niej i prokniesz sobie Electrocuta, to wygrywasz zawsze trade'a.
Nie, jeszcze nie idzie chłop, no to to na bota farmisz chyba, nie?
Git, D C K dostałem.
O, nie żyje, patrz Nasri. <laughs>
Patrz na stream. Fajny Volibear też masz zbudowanego, że stoi?
Tak, też ci pauzuje. Cyberpunk Volibear chyba. O, Erkę ma znowu! Jak to jest możliwe, że ona ma Erkę znowu? Halo! No nie wiem, Nasri. Palę Volibera.
Palę jointa z zielonego lolka.
Mam go. Ale prank. <laughs>
<laughs>
Oj, oj, oj.
Oj.
Nie żyję. Nie żyję, widzowie. Wystrzeliła we mnie Tristana jak coś, widzowie.
Fizzu tam <laughs> na drugim końcu mapy.
No nie, no. <laughs>
On na mnie kurwa, to matka tego Brandona leci chyba.
O co? Nie, kurwa! <laughs>